No i jest pierwszy poranek, już za mną. Wczoraj nie było jakoś bardzo intensywnie wieczorem. Posiedzieliśmy tutaj aż do zamknięcia.
Jest jedna trzecia.
Następnie zabraliśmy się do oglądania filmu. Sara poszła spać, chociaż pierwsza była do tego, żeby mnie wyciągnąć na imprezę. Pewnie zastanawiacie się, co ja tu robię, a przejechałem na rowerze całą Polskę i przy okazji odwiedziłem moich znajomych, którzy tutaj pracują. No i wiecie, pooglądaliśmy dwadzieścia minut, później padłem. Nawet nie zdawałem sobie z tego sprawy. Zdjęcie zostało zrobione, chwila uwieczniona, no i zabraliśmy się i do spanka i dzisiaj już idziemy na śniadanko. Tak mniej więcej tutaj wygląda. Zrobimy jakiś ten strzał z góry. O kurna. O, tam są przyczepy. Nazywamy to cyganerią i to tam właśnie śpimy. W końcu mogę się poczuć jak Don Wasyl, czyli prawdziwy król cyganów. No dobra, trochę od Big Brothera minęło, także przybliżę wam sylwetkę kolejnego uczestnika Dawida, z którym troszkę będziemy nawiązywać do tych czasów domu Wielkiego Brata. No i sami ocencie, jaki Dawid jest już po wyjściu z Big Brothera. W idealnym momencie przyjechałem i w zasadzie w idealnym momencie dzisiaj wstałem. Dlatego, bo będę patrzył, jak Dawid robi swoją popularną malinówkę.
A, sorry.
No, nie ma problemu. Swoją popularną malinówkę, później będzie jeszcze robił swoją popularną co, mangówkę?
Jak ma pulpę, to będzie robił. Zaraz zobaczymy.
Ja, jakie on robi alkohole?
A, główka i malinówka, no.
No.
Będzie robione.
Dzień dobry. Będziemy bawić się teraz w kociołek Panoramixa. Tutaj mamy pulpę malinową, z której powstaje przepyszny napitek. Znany bardziej w chałupach niż Wasyl. <laughs>
No to na pewno.
Już kuchnia działa?
O Wasylu nikt nie słyszał, a malinówę chałupską naszą znają wszyscy.
Kuchnia działa już? Tak? Tak? O, zajebiście.
Pół litra pulpy, ja już mam miarę w oczach i wiem, ile to jest, mniej więcej tyle jest pół litra.
No lata doświadczeń.
To są, tak, to jest oko barmańskie prawione. Przelewamy sobie pół litra pulpy.
Albo oko żula.
Można gadać jak ten, <clears throat> jak Makłowicz.
No.
Nie, nic nie myślisz, właśnie masz być yy, sobą. To jest najważniejsze. Tak jest. Właśnie takiego cię lubię, takiego cię znam. Takiego cię pokochałem, a nie jakiegoś kurna wiesz.
Ale w końcu mamy okazję się poznać.
W końcu mamy tak.
Obiecywa- obiecywaliśmy sobie, że poznamy się po programie i poznaliśmy się i mocno zmieniłem zdanie. <laughs>
<laughs> Ale na plus czy na minus?
Niech to zostanie moją słodką tajemnicą. No wiadomo, że na minus, nie? Jesteś po prostu... Kamil miał rację.
Kamil miał rację, no tak.
<laughs> No, a potem się dziwisz, że cię wyjechali z domu. Później dodamy do tego drugie pół litra, ale już czystej wódki.
Uuu.
I jakby po tym procesie to jeszcze nie jest malinówka. Bo jakbyśmy to zmieszali, to by była pulpa malinowa z wódką. I tutaj jest cały sekret później. Co trzeba z tym zrobić, żeby to miało smak? Trzeba będzie to wygotować, ale to dalej jeszcze nie jest nie koniec, bo ważny jest jakby czas tego gotowania, żeby ona się nie zważyła. No i później trzeba zrobić jeszcze jedną rzecz już po tym gotowaniu, ale tego już nie powiem. Jest ten profil <laughs> niemiłego wytrzeszcza, że można napisać coś tam o posłowie o nas, nie?
Tak, wiem.
I u Sławiny jest cycek, to ja napisałem. <laughs>
<laughs> Tak?
No.
<laughs> Że śmialiśmy się z Martyny, że nikt jej nie kojarzy, a to się okazuje, że mnie nikt nie kojarzy.
Że ciebie nie było w programie.
Tak. No nie mogli mnie pokazywać, bo byłem za śmieszny.
Byłeś, no? Nie, bo byś to wygrał.
No właśnie też tak myślę.
Byś to wygrał, stary.
<laughs> No tak.
Nie mogłeś wygrać. Plan na ciebie był inny. Miałeś być małym f***jącym typem.
<laughs> Dokładnie tak.
<laughs> No, a tak w sumie mocno się nad tym zastanawiając, nie? Becha, co?
No.
Że siedzą i w ogóle rozwije, roz, rozwalają twoją psychologię.
To chodzi, że tak to rozpracowali?
Twoją rozwalili psychikę.
Nie. Znaczy no to też.
Nie, mnie wzmocnili w czasie.
A.
Znaczy nie to, że rozwalili, ale chodzi mi o to, że jak to roz, rozpracowali, tak.
Jak sobie to wszystko przeanalizowałem i tak dalej, to jestem z piętnaście razy silniejszy teraz. Teraz już bym komuś...
<laughs> No.
<laughs> Jaja, jaja. Tylko nie montuj tego tak, żebym znowu wyszedł na bandytę.
<laughs> Nie, no teraz co gadamy.
<laughs> Ania, podasz mi buteleczki?
Tylko muszę to trzymać i nagrywać, dlatego właśnie czekam na to potknięcie. <laughs>
<laughs> A to jest w ogóle pani Ania. Nie wiem, czy znacie panią Anię.
Nie, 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 pokazujemy.
Ale pani Ania była w telewizji, a teraz wstydzisz się u Wasyla, to będzie tak...
No właśnie. A mówiła do kamery?
No była na Big Brother nocą.
A, czyli ratowałaś Dawida.
No. Tak.
Przyszła w momencie, kiedy ja byłem, miałem wychodzone.
Tak. No.
Rodzina mnie nie chciała odebrać, wiesz. Mówią, hejtera nie odbieramy.
Ja go przytulałem ostatnią noc. Znaczy to nie była ostatnia noc.
No.
Ostatnia noc, którą spędził z kimkolwiek jeszcze. No. A później leżał i nie mógł wstać z łóżka. I eee, ja muszę do psychologa, ja muszę, ja muszę tabletki, ja muszę tabletki, chłopie.
Nie miałem siły. <laughs> Lekarza! Lekarza!
O, wiesz co zrobimy wieczorkiem?
No.
Tylko no nie wiem, czy będziesz mógł się urwać, bo Dawid tutaj jest zapracowany jak cholera. Yy, chciałbym wieczorkiem pójść na zachód słońca, jeżeli będzie, <laughs> bo może być
O.
No, a tu są
o to ciężko.
A tu są takie zachody.
zachody, tu są mistrzowskie. Nie ma nic lepszego.
No tak, no tylko, że pokażę wam, w czym jest problem, jeżeli chodzi o zachód słońca. Właśnie w tym.
Andrzej, ty nie wziąłeś do mnie.
Da się nawet lubić tego chłopa. Okej, no to lecimy na imprezę. Proszę pamiętać, aby z tego pana nie brać przykładu.
Mam tak. Gość przejechał na rowerze całą Polskę i czuł się świetnie. Poszedł na jeden wieczór na imprezę i czuje się jak stary dziad. Tak wygląda życie.
<laughs> Tak, tak jest w chałupach.
Takie są realia niestety. Tak jest w chałupach.
Co mam ci mówić, Andrzej? <laughs>
Można powiedzieć, że wciągnęły mnie chałupy. No. Ale Dawid y, też muszę wam się pochwalić, że przez cały sezon nie poszedł na żadną imprezę. Zachował się jak y, na menadżera przystało, a wczoraj zdecydował się pójść. To dłużej jeździł taksówkami niż był na imprezie. <laughs> Za chwilę będę prowadził animację, czyli movie i music quiz na kempingu. A teraz jeszcze poszedłem na piękny zachód słońca. Dawid mnie zabrał, żebym zobaczył. No.
To ja jakby coś teraz kameruję, będę bawił się e, za operatora, kamerzystę, scenarzystę, fundamentalistę z Wasylem, panem Piotrem.
Tak jest.
Okej, Wasyl, no to działamy.
Let's do it!
No i proszę Państwa, wjeżdżamy ten bałagan. Wiecie w miarę tak, żebym was mógł wszystkich widzieć.
A tu czym dalej od Wasyla robi się nieco spokojniej. Mamy Michała, który kręci dla nas tutaj, dla całej ekipy imprezowej najlepsze placki, jakie się da. Jest Mleko, który całe życie gada na telefonie na pizzy, gdyż on pracuje w biurze. To jest taka praca pizzo-biurowa.
Przepraszam, może pan wyjść?
Z- <laughs> Gdy rozmawiam.
Dobra.
No, a to jest Sara. <laughs> A my wracamy do Wasyla. Gonimy go. I Mela.
I want to break free. Może nie mam takiego samego głosu.
Teraz jako, że oprowadzaliśmy troszkę, e, przepraszam Odyn, oprowadzaliśmy troszkę po, po pizzy, ale zapomniałem o jednym ważnym miejscu, które jest sercem naszego kempingu, o barze.
Hej! Tutaj właśnie szocika mangóweczki, bardzo dobrej.
Takie? Jak smakuje?
Takie.
Jeszcze nie próbowałem.
To zaraz się okaże. I, o, o, ale poszedł, ale wypił. Mamy to?
Mamy.
A...
Ałym bała, ałym bała, ałym bała, ałym bała, ałym bała. Ałym bała, ałym bała, ałym bała, ałym bała, ałym bała, ałym. In the jungle, the funny jungle, the lion sleeps tonight. In the jungle.
<laughs> A teraz musimy lecieć na free już, nie?
No na free, no niestety.
Ale lecimy. Czyli co, konkurs tańca?
Lecimy. Konkurs tańca, konkurs tańca za chwilę będzie.
No, skończyły, skończyły się pomysły, to lecimy na freestylu, a tak jest najlepiej.
No jak?
A ja...
Damy radę.
Ogólnie konkurs tańca uważam za udany, mimo że był troszkę spontaniczny. A jeżeli chodzi o animację, to odbiór był bardzo dobry, także jestem zadowolony z tego wieczoru. No i co teraz? Noc zapadła, animacje się skończyły, ale ja zostaję tutaj na dłużej. Super klimat, ludzie z dystansem do siebie, no to czuję się tutaj jak w domu. Także czeka mnie wiele fantastycznych przygód.